Dzień dobry, witam Państwa. O kim dzisiaj w naszym muzycznym podcaście? Jest jednym z tych muzyków, którzy nie potrzebują wielkich gestów, aby wywołać wielkie emocje. Wystarczy kilka dźwięków fortepianu, białe, czarne, czarne, białe, białe, czarne, no i plus jego aksamitny głos i prawda bijąca z interpretacji jego muzyki. Przez lata imponuje mi także jego konsekwencja. Przez dekady został właściwie wierny sobie, nie ulegając komercyjnej presji. Zamiast podbijać wszystkie listy przebojów na siłę, woli podbijać serca ludzi, a twórczość to jest także świetny dowód na to, że w muzyce nie liczy się tylko dźwięk, ale też prawda, która, która się niesie. Stanisław Sojka dzisiaj naszym bohaterem, artysta, który nie śpiewa, on opowiada szczerze, rozmawia z nami, słuchaczami. Jego głos, hmm, no piękny, ciepły, pełen tęsknoty, pełen lekkości, ale także i ciężaru przeżyć. Nie goni za modą. Tworzy muzykę ponadczasową, jak dobrze skrojony płaszcz, który nigdy nie wychodzi z mody, czasem zostaje na chwilę zapomniany w szafie. I trochę zapomniany album mam dzisiaj dla Państwa. Album z numerem siedemnaście. Album wydany w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Płyta wyjątkowa. Wyjątkowa kompozycja ukazująca Stanisława Sojkę w pełni jego dojrzałości. Pan Stanisław nie potrzebuje wielkich orkiestr ani tak zwanych fajerwerków. Jego muzyka to e, rozmowa przy lampce dobrego napoju wieczorem, a nie tylko o poranku albo późną nocą w samotnym pokoju. Pan Stanisław to mistrz subtelności. Jest w nim coś z Leonarda Cohena. Ta sama prostota słów, które uderzają mocniej niż bardziej skomplikowane metafory. Nie trzeba niczego wymyślać na siłę. Jedno słowo czasami staje się taką manifestacją oceanu zdań. Jest też coś w panu Stanisławie z Czesława Niemena. Poszukiwanie prawdy w dźwiękach. Bardzo lubię te spacery do tajemniczych uliczek, momentami ciemnych, momentami niebezpiecznych, ale czasami także nasłonecznionych. Jak najlepszy skwer podczas upalnego lata. Skwer pełnego słońca. Płyta łączy w sobie zarówno klasyczną elegancję, jak i otwartość oczywiście na nowe brzmienia, co czyni ten album Albumem jednym z najważniejszych w dorobku Stanisława Sojki. Otwierający album numer Nie ma drugiej takiej przyciąga uwagę swoją i melodyjnością, i taką głębią emocjonalną. No i tango Memento Vitae zaskakuje rytmem tanga i wprowadza nas, słuchaczy, w taki trochę mm, refleksyjny nastrój, przypominający niestety, że kiedyś odejdziemy. To nasze życie jest ulotne. Bardzo lubię także kompozycję, do której często wracam, Allegro ma non troppo, gdzie pan Stanisław sięga po poezję Wisławy Szymborskiej, tworząc poruszającą interpretację jej wiersza. Jesteś piękna, mówię życiu, bujniej niż nie można było, bardziej żabio i słowiczo, bardziej mrówczo i nasiennie. Szarpie życie za brzeg listka, przystanęło? Dosłyszało? Czy na chwilę choć nieraz dokąd idzie, zapomniało? Dla kogo jest ten album? No, to jest dobre pytanie. Wydaje mi się, że to jest album dla miłośników muzyki. Miłośników muzyki, w której taki piękny polski jazz spotyka się z poezją, gdzie każda nuta ma swoje znaczenie, a każdy wers jednak zostawia ślad. Nie znajdziemy tu jakichś krzykliwych hitów, ale znajdziemy spokój, harmonię i głos, który zdaje się troszkę do nas mówić. Polecam Państwu po latach Stanisława, Stanisław Sojka numer siedemnaście. Usiądź, posłuchaj, poczuj. Warto wracać do takich pięknych polskich płyt.